Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku kontynuuję walkę ze Smokiem Endu. W ogóle możecie zasubskrybować mój kanał, bo nawet zrobiłem nowe intro specjalnie na tą serię MINECRAFT na modach. Tutaj zjem. Mm, ale smaczne jabłko. Tutaj się podbudowuje. Dobra, chyba jeszcze wypiję. No i trzeba tam dalej jechać. Dobra, podbudowuję się. Dobra, to już się podbudowuję tutaj. O tutaj, o. Ała, ała, ała. Tutaj, tup, tup, tup. No i powinno być git. Dobra, teraz szybko niszczę. I tak wyciszyłem dźwięki budowania i innych takich. Mm, w ogóle możecie napisać w komentarzu, jak tam u was mija dzień, bo u mnie całkiem solidnie. I całkiem fajnie. Tutaj podbudowuję się do kolejnego. Smok puścił, puścił e, firebola swojego, a ja normalnie przebudowałem się. Mm, I teraz jem. Niam, niam. No i będę się podbudowywać. Tup, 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 tup. A, a, no i teraz tutaj, tutaj, ale skaczę na gangstera. O, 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 prawie się spadłem. Prawie się spadam. No i tutaj, ała. Tutaj budulcem, żebym nie mógł spaść. Aha, tutaj już jest koniec. No dobra. To teraz zakładam hełm. No i teraz mogę atakować. Teraz akurat tu stawię. Tutaj się uleczę. W ogóle ten moc czasami jest irytujący, bo muszę się uleczyć. A żeby się uleczyć, to muszę wypić jeszcze, a woda to szybko schodzi. Dobra, to szybko się podbudowuje. Tak, żebym jak najmniej stracił. Dobra, już jest tutaj git. Dobra, teraz szybko robię właśnie przystanek od Endermanów na wypadek jakbym, jakbym się popatrzył na nie, na nich. A, a już wiedziałem. Tutaj kolejny. Na wypadek, jeśli by mi był jeden, był strzelił. Dobra, biorę miecz, biorę kosę i lecę. No, ale pierwsze na etki. Na wypadek jak był smok Endów, był mnie wywaliły powietrze. Znowu.
Bo był w tamtym sezonie, tamtym właśnie wcześniejszym było tak, że użyłem Ender Perły, żeby się uratować, ale więcej nie będę zdradzać szczegółów, jak to było na hardkorze. Bo naprawdę tam też było solidnie. Mm, teraz się szykuję. Dobra, smoczku, chodź tutaj. Jestem gotowy na ciebie. Dobra. E, biorę to. Chleb. Szybko zjem. No i już powinno być git. No i teraz gdzie on jest? No i gdzie on jest? No i znowu czekanie na niego. Je Jezu Chryste. Chłopie, weź tutaj przyleć lub babo. No Jezu, daj, dajcie mi tego smoka końcu. Dajcie mi smoka. Ja chcę go dobić. Dojechać. Wytępić. Jak zwał, tak zwał. Ja chcę go do, dokończyć. Nie. No i w ogóle możecie napisać w komentarzu na przykład, jak tam u was minął dzień. Ale chyba to mówiłem. Możecie też napisać hashtag małpka. To ja właśnie za polubię ten komentarz, dam mu jeszcze łapkę. I tak to poza tym to będzie git. Dobra, smok, chodź tutaj. A masz, a masz, a masz, a masz, ale knockout, ale, a, ale knockout. A, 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 o Jezu Chryste. Jeb na podłogę. No i lecę dalej atakować. Tup, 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 tup. Dobra, chodź tu. Chodź tu. Teraz wypiję na szybko. I teraz go doja- dobijam. A masz, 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 a masz. Chodź tu, smoku. Ała, ała. Muszę teraz szybko zjeść. Mm. Ale złote jabłka są dobre. Solidne wręcz. Dobra, jeszcze mięsko. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, miłego dnia.